Cześć. Dzisiaj pojedziemy, a właściwie potestujemy nasze nowe CFMoto w drodze do pałacu w Dolsku. Dolsk to jest takie małe miasteczko, właściwie wieś niedaleko Dębna, tuż za Myśliborzem, w którym ten pałac jest odbudowywany. Będziemy sobie jechać tym CFMoto, testując go, tak jak tutaj widzicie, w różnych warunkach. Czasami po polach, czasami jadąc asfaltem, czasami po bruku. W każdym razie dojedziemy do tego pałacu w Dolsku, ale po drodze też zobaczymy pomnik lotników, takich dwóch panów, o których później opowiem, Litwinach, którzy przelecieli Atlantyk. Wyobraźcie sobie, że aż 50 tysięcy ludzi czekało na ich powrót. Lecieli przez ten Atlantyk, żeby dolecieć w latach 30. do swojego Kowna. Niestety rozbili się właśnie tuż przed naszym Dolskiem i właśnie w tym miejscu też odwiedzimy ich miejsce właśnie tej wielkiej tragedii, gdzie rozbili swój samolot po przeleceniu Atlantyku. Ale wracając do pałacu w Dolsku, zobaczycie go później. Tylko przez chwilę, bo jest teraz w rękach prywatnych, można go zwiedzać. Serdecznie wszystkich tam zapraszam. Niemniej myśmy, właściwie ja po dojechaniu do tego pałacu zobaczyłem jego pięknie odrestaurowane już mury, a same zwiedzanie zostawiam wam. Pałac w Dolsku jest w gminie Dębno. To wyjątkowy zabytek w stylu neogotyku angielskiego, zwany kiedyś Małym Sanssouci. To takie piękno, no i bardzo podobny do tego, co niedaleko nas tutaj granicy w Poczdamie wybudowali Hohenzollerowie. Tak naprawdę ten pałac, który zobaczymy, no to jest pałac szlachecki. Mieszkały tam rody szlacheckie. Znajduje się na takiej wielkiej polanie. Jest park tuż obok takiego jeziora w Dolsku. No ale wiadomo, całe nasze tutaj piękne zachodniopomorskie to jeziora i lasy, i w ogóle Pojezierza, i Pojezierze Drawskie, i Myśliborskie. Trzeba to po prostu zobaczyć.
Pałac został wybudowany w XVI wieku. Wcześniej należał tutaj do rodziny von Schonbeck zamek. No i właśnie około 1700 roku został ten pałac wybudowany. Ten zamek właściwie został rozbudowany, rozbudowano go o trzy skrzydła. Tam kluczowe miejsce takiej przebudowy miało, ten czas tej przebudowy to był 1823 rok i architekt, który to robił, nazywał się Karl Schinkel. Obecny neogotycki charakter właśnie zawdzięcza temu architektowi. W czasach swojej świetności pałac był rezydencją szlachecką, tak jak powiedziałem. Należał do rodów von Tresckow, przede wszystkim Karl von Tresckow, to był ten pan, który rozbudował ten pałac bardzo pokaźnie w 1823 roku, a później należał ten pałac do rodziny von Dolzig. Von Tresckow to były lata 1790, 1890, to właściwie 1792 do 1897, a von Dolzig później, czyli 1898-1933. W latach późniejszych, po 1933 roku, aż do 1945 wiadomo, kto władał tym zamkiem. Trzecia Rzesza. No jak to Trzecia Rzesza, no to wiadomo, że to był element już bardziej taki społeczny, czyli w tym zamku, właściwie w pałacu mieliśmy szkołę, kino, dom kultury i służbę pracy Trzeciej Rzeszy. Po 1945 roku niestety zamek, a właściwie pałac popadł w ruinie. No najpierw zanim popadł w ruinie, w okresie PRL-u był wykorzystywany jako tak zwany radziecki lazaret, czyli taki szpital i mieszkania dla oficerów, a w latach 60. jako, słuchajcie, magazyn zboża. Zboże tam przechowywano w pałacu, gdzie kiedyś mieszkały rodziny szlacheckie, które rozbudowywały ten pałac i jego, że tak powiem, obecny kształt nadawały.
Tak jak mówiłem, odwiedzimy no troszeczkę offroadem pomnik lotników litewskich zlokalizowany we wsi Pszczelnik. To jest tuż pod Myśliborzem, 8 km od Myśliborza, no tutaj w naszym województwie zachodniopomorskim. No ten pomnik jest w środku lasu, jak zobaczycie, jak widzicie. Najpierw zwiedzimy miejsce katastrofy, potem pojedziemy pod pomnik. Sam pomnik upamiętnia tragiczny lot litewskich pilotów Steponasa Dariusa i Stasysa Girėnasa. W samym Myśliborzu jest rondo tych dwóch panów. Przejeżdżaliśmy koło niego, mamy na nagraniu. Sam pomnik i samo miejsce rozbicia jest miejscem o znaczeniu historycznym i jest związane z heroiczną próbą przelotu transatlantyckiego w 1933 roku. Tak, ci dwaj goście przelecieli Atlantyk. Tylko się rozbili w Pszczelniku pod Myśliborzem, wracając z Nowego Jorku. 15 lipca 1933 roku litewscy lotnicy Steponas Darius i Stasys Girėnas wystartowali samolotem Litełnika z Nowego Jorku, próbując pokonać bez lądowania dystans 7186 km do Kowna, w ówczesnej stolicy Litwy, no Wilno było w Polsce. Po 37 godzinach i 11 minutach lotu 17 lipca o godzinie 36 minut po północy samolot rozbił się w lesie koło Pszczelnika, zaledwie 650 km od celu. Przelecieli panowie 6,5 tysiąca kilometrów. Lotnicy zginęli, a przyczyną prawdopodobną katastrofy były złe warunki pogodowe. Choć spekuluje się też o błędzie pilota lub wadzie technicznej. Tak naprawdę pokonali nie 6500, a 6411 km, co było drugim najlepszym wynikiem przelotu transatlantyckiego bez międzylądowania w tamtym czasie.
Litwini, nie piloci III Rzeszy, ani Anglicy. Darius i Girėnas zostali uznani na Litwie za bohaterów narodowych, a ich podobizny znalazły się na banknocie 10 litów. To ważne jest, że jak oni się rozbili, to na ich ciała i trumny z ich ciałami na lotnisku w Kownie czekało 50 tysięcy ludzi. Pomnik i jego historia. Pomnik lotników litewskich w Pszczelniku został odsłonięty 17 lipca 1935 roku. 2 lata po katastrofie z udziałem delegacji litewskiej, księży, lokalnych władz oraz niemieckiego aeroklubu. No ten teren wówczas należał do Niemiec. Zespół pomnikowy obejmuje kilka elementów. Jest granitowy pomnik w kształcie podwójnego krzyża. To jest miejsce, gdzie wbił się silnik tego samolotu. Mamy też drewnianą kapliczkę na słupie, chatę żmudzką przywiezioną w 1989 roku. To są miejsca, gdzie była katastrofa. Nie sam pomnik, ten, który zobaczycie, czy widzicie tutaj w lesie. Sama chata żmudzka zawiera w sobie, rozlokowane w tej chacie jest Muzeum Budownictwa Ludowego, znaczy przywieziona została z Muzeum Budownictwa Ludowego, ale w niej w środku znajdują się gabloty z eksponatami związanymi z lotem i katastrofą. I w samym miejscu pomnika znajduje się granitowy obelisk z 1995 roku, to już za naszych czasów, z opisem wydarzenia w czterech językach: polskim, litewskim, angielskim i niemieckim. Po wojnie oczywiście pomnik popadł w zapomnienie i się tam wszystko, jak zawsze, popsuło. Pierwsze powojenne uroczystości odbyły się w 1958 roku, a tablica w językach polskim i litewskim pojawiła się w 1966. Restauracja pomnika miała miejsce w 1983, a obelisk, jak już powiedziałem, i tablicę w 1995.
Co roku w rocznicę katastrofy około 17 lipca w Pszczelniku odbywają się uroczystości upamiętniające lotników. Tak jak widzieliście, stoi dużo zniczy, w których uczestniczą przedstawiciele władz lokalnych, litewskich, mieszkańcy. W 2024 roku to była 91. rocznica, a w tym roku 95. Miejsce jest ważnym symbolem polsko-litewskiego dziedzictwa i odwagi tych lotników. W samym Myśliborzu na placu Dariusa i Girėnasa znajduje się drugi pomnik poświęcony tym lotnikom, odsłonięty w 2008 roku w 75. rocznicę lotu. Zaprojektowany przez litewskiego artystę Lanauskasa został uroczyście odsłonięty przez prezydenta Litwy Valdasa Adamkusa. No, w Pszczelniku sam pomnik znajduje się w Pszczelniku w lesie, na trasie Myślibórz-Dębno. Jak widzicie, jest dostępny dla zwiedzających, miejsce zaznaczone, a w okolicy można zobaczyć także takie inne atrakcje jak choćby zamek w Dolsku, czy pałac w Dolsku, o którym mówiłem. Serdecznie tam zapraszam. Sam teren katastrofy jest uznawany za eksterytorialny. Należy on do Litwy, co podkreśla jego znaczenie dla litewskiego dziedzictwa. Lot Dariusa i Girėnasa był inspiracją dla wielu litewskich inicjatyw lotniczych i pozostaje symbolem odwagi i dążenia do niepodległości. Ten pomnik to nie tylko pomnik tragicznego wydarzenia, ale też świadectwo i o pamięci, o odwadze pionierów lotnictwa. Tak powiedział nasz kochany Grok. Trzeba też powiedzieć, że po roku 1945, właściwie po 1967 wybuchł tam pożar, doprowadził do dewastacji, a kolejne lata, jak klasycznie we wszystkich tych naszych tutaj zachodniopomorskich majątkach, to lata jego dewastacji i grabieży. No przecież cegły się przydadzą każdemu, kto potrzebuje, żeby oborę, kurczę, rozbudować, nie? No i pałac popadł w ruinę.
No, jak później zobaczycie, w 1992 roku pałac przechodzi w ręce prywatne, a odbudową kieruje Fundacja Pałacu w Dolsku, Stiftung Schloss Dolzig, na czele z berlińskim przedsiębiorcą polskiego pochodzenia Krzysztofem Mudzo. No w końcu ktoś się tym zajął. Prace rozpoczęły się od odgruzowywania i zabezpieczania murów. Widziałem tak samo w Janowie zdewastowany zamek, który stał się pięknym pałacem dzisiaj. Tak samo ten pałac jest piękny. Do 2008 roku odbudowywano ścianę, pierwsze piętro i stropy, w 2009 nowe schody, stropy poddasza, w 2011 dach ukończono, instalację w prawym skrzydle. Jak będziecie widzieć na kamerze, jeszcze cały czas odbudowywana jest wieża. W 2022 roku zakończono renowację elewacji i zrekonstruowano drewniany ganek, który będziecie ładnie widzieć na zdjęciach. I dzięki tym wysiłkom wszystkim pałac odzyskuje dawny blask. Widać, jak wygląda. A Krzysztof Mudzo otrzymał w 2013 roku srebrną odznakę ministra kultury i dziedzictwa narodowego za ratowanie zabytków. Dobrze, że ludzie, którzy mają pieniądze, starają się odbudowywać takie rzeczy, nawet jeżeli będą służyły tylko i wyłącznie tym ludziom. A tak nie jest. Pałac wyróżnia się neogotycką architekturą z elementami barokowymi. Mają fajne ostrołuki, sklepienia. Otacza go park przypałacowy w stylu angielskim, czyli bardzo równa trawa. No i przede wszystkim to jest aż 40 hektarów. Aleje, pomniki przyrody, dęby, które mają po 150, 250 lat, wiązy, platany, magnolie. Jest też tulipanowiec amerykański. Obecnie pałac jest w trakcie rewitalizacji cały czas, a właściciele otworzą w nim centrum kongresowe i pałac jest dostępny dla zwiedzających, można go zwiedzić, tylko trzeba się troszeczkę umówić za pomocą maila. Można podziwiać zarówno park, jak i pałac, jak i całe to urokliwe miejsce. Tutaj ważną rzeczą jest też to, że Ruth von Tresckow, który zaczął odbudowę, a właściwie przebudowę tego pałacu z zamku, to właśnie z tego rodu pochodził Henning von Tresckow, jeden z przywódców zamachu na Hitlera 20 lipca 1944 roku. Dobrzy ludzie mają zawsze dobre intencje.
Walkiria. I von Stauffenberg, pamiętacie. W odbudowie wykorzystano historyczne zdjęcia i relikty, czyli wzorowano się na tym, jak niektóre detale wyglądały, niektóre zaprojektowano od nowa. Obok jest jezioro, pole biwakowe. W ogóle Pałac w Dolsku to niezwykły przykład dążenia do przywracania świetności tego, co kiedyś było, i budowy z ruiny perły regionu. No, polecam. Zobaczcie.